Janusz właśnie wstał. Chce zacząć ćwiczyć w domu i budować swój biznes, ale najpierw musi pójść do szkoły. Po powrocie ze szkoły jest zmęczony, je obiad i zapomina o swoich celach. W sumie to wie, że powinien odrobić pracę domową, ale jakoś mu się nie chce i w zamian odpala YouTube'a. A, miał jeszcze iść na siłownię. No dobra, to od jutra. A jutro powtórzy się to samo. Salomon! Salomon właśnie wstał. Jest 4:00 rano, on już wykonał wszystkie taski na dzień dzisiejszy i nie ma już nic do roboty. Zabiera się zatem za taski na jutro. Nic nie odkłada na później, bo wie, że lecącej rakiety się nie zatrzymuje. Ja jestem Haby Habibi i dzielę się w internecie swoją wiedzą na temat samorozwoju i dyscypliny. To nie jest kanał, na którym powiem Ci, żebyś się nie przejmował i robił to, co czujesz. Więc jeśli tego szukałeś, to możesz nie subskrybować. Jeśli natomiast chcesz codziennie być lepszy od wczorajszego siebie, to zasubskrybuj i dołącz do naszej społeczności Braci Salomona. Oto jak przerwałem prokrastynację. Przez długi czas w swoim życiu strasznie prokrastynowałem. Praktycznie wszystko odkładałem na później, wiadomo, jakieś rzeczy, prace domowe, lekcje, ale głównie te najtrudniejsze rzeczy. Wydawało mi się, że jestem całkiem spoko ziomeczkiem, chodziłem na siłownię, trenowałem dużo, ale nigdy nie robiłem tych naprawdę ciężkich rzeczy. Miałem kilka takich rzeczy, których po prostu nie cierpiałem robić i zawsze odkładałem na później. Czasami było to przygotowanie do jakiegoś nieprzyjemnego sprawdzianu, a czasami było to coś zupełnie tak prostego, jak na przykład odpisanie komuś na wiadomość. Masakra. Odkładałem te rzeczy do tego stopnia, że na koniec dnia czułem się ze sobą okropnie, mimo tego, że na przykład wyszedłem pobiegać, zrobiłem jakieś produktywne rzeczy, poczytałem coś, ale przez to, że nie zrobiłem tej jednej prostej rzeczy, którą mógłbym zrobić o tak w mgnieniu oka, gdybym tylko się zebrał do niej, to po prostu czułem się okropnie. Z racji takiej, że wiem, że dużo osób boryka się właśnie z prokrastynacją, postanowiłem podzielić się z Wami moimi doświadczeniami i tym, jak sobie z tym poradziłem. Po pierwsze, musisz wiedzieć dokładnie, co będziesz robił i czego chcesz. Gdy byłem w takim dołku prokrastynacji i nie wiedziałem totalnie, co robić i wszystko odkładałem na później, pierwsze, co zrobiłem, aby z niego wyjść, to stworzyłem listę ze swoimi celami. Jako że staram się być z Wami jak najbardziej otwarty, jak to mogę, oto moja lista, oto moje cele. Zapisałem sobie cele na 2024 rok. Mamy tutaj kupić samochód, przebiec maraton, 50 tysięcy subskrypcji na YouTubie, pojechać do Tajlandii, co miesiąc być u ortodonty, bo jest to taka sprawa, którą odkładam zawsze i zapominam przychodzić, zapominam umówić się do właśnie ortodonty i przez to mam już mega długo ten aparat na zębach, mimo że powinienem mieć już go dawno zdjętego i proste zęby. Więc wypisujesz sobie takie cele, powiedzmy na ten rok. Możesz usiąść, wziąć kartkę, wypisujesz sobie cele na 2024 rok, co byś chciał osiągnąć, realistyczne, ale również takie, żebyś musiał się spiąć, żeby osiągnąć. Z czego będziesz dumny, jak osiągniesz na koniec tego roku. Następny krok, bierzesz drugą kartkę I wypisujesz codzienne akcje, które musisz wykonać, aby te cele zostały osiągnięte. Czyli na przykład, jeśli chcę sobie kupić swój samochód wymarzony i wiem, że kosztuje on na przykład 100 tysięcy złotych, to jeśli chcę go w tym roku kupić, to muszę zapisać sobie na przykład, co miesiąc będę odkładał tyle i tyle pieniędzy. Albo jeśli chcę przebiec na przykład maraton w wakacje, to muszę sobie napisać 3 miesiące przed maratonem rozpocząć przygotowania, takie i takie treningi, bla, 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 bla. Czyli wszystko musi być ustalone. Bo jeśli się nie przygotujesz do tego, a zapiszesz sobie tylko te cele i będziesz na nie patrzył i będziesz miał takie, o, fajnie, mam cele, to jakby nic z tego nie będzie, bo będziesz dalej prokrastynował i tylko patrzył na te cele i bez sensu się podniecał. I ostatnią rzeczą, którą musisz zrobić, to z tych celów, które były, wyszły pewne działania i z tych działań musisz przygotować codzienną listę nawyków. Czyli tak, <clears throat> wieczorem siadasz sobie przy biurku, wyłączasz telefon, tylko ty, kartka papieru, długopis i zaczynasz zapisywać. Cały dzień następny, czyli powiedzmy, siadasz sobie wtorek wieczór i planujesz całą środę od początku do końca. Bo jeśli nie będziesz miał konkretnych rzeczy do zrobienia, to ich nie zrobisz. U mnie to wygląda w ten sposób. Powiem Wam plan na ten dzień, jaki sobie zapisałem, bo co wieczór siadam i sobie w ten sposób zapisuję. Mamy tak, wtorek, pobudka, 5 rano. I tak, ja sobie robię coś takiego, że jest pobudka i tu jest takie coś i możesz sobie zaznaczyć takiego czeka i wszystko to potem sobie odznaczam, jak to wykonam. Bo to jest tutaj takie fajne, że zrobię to, na przykład wstanę o 5, check. Pościelić łóżko, check. Szklanka wody, check. I po kolei wszystko, nie? Następnie mamy tutaj bieg, zimny prysznic, wdzięczność, medytacja, modlitwa, przygotowanie 3 filmów, zadzwonienie do 9 klientów, nagranie filmu, dodanie kanału na Discorda, zmontowanie filmu, trening, klata, triceps, czytanie, drugi trening, zaplanować środę i spanie. Ważne, żeby w tym planie również zapisać sobie, zaplanować następny dzień tuż przed położeniem spać. Czyli ostatnią rzeczą, o której myślisz przed położeniem się spać, ma być to, jak będzie wyglądał Twój następny dzień. Stwarza to niesamowitą psychologiczną przewagę, ponieważ kładziesz się spać już z myślą o tym, jak będziesz produktywnie spędzał następny dzień. Krótkie tipy, jak najlepiej przygotować tą listę. Po wstaniu prawdopodobnie masz jakąś krótką rutynę w stylu pościelić łóżko, napić się wody, może pobiegać, może porozciągać się, może cokolwiek innego. Następnie po tej krótkiej rutynie od razu pierwszą rzeczą, którą robisz, jest to, czego najbardziej nie chcesz robić. Robisz najgorszą rzecz. Dla mnie to było zadzwonienie do 9 klientów. Biorę telefon i po prostu dzwonię od razu. To jest pierwsze, co robię. Nie mogę niczego innego zacząć robić, aż dopóki tego nie wykonam i tego nie odhaczę. Wiadomo, że wielu z Was ma na przykład szkołę rano, ale w takim wypadku możesz to po prostu przerzucić na po szkole, jeśli nie jesteś w stanie rano czegoś zrobić. Ale jeśli na przykład najgorszą Twoją rzeczą dnia byłoby bieganie, to możesz na przykład wstać rano przed szkołą i to zrobić, albo po prostu przerzucić to na po szkole, no bo wiadomo, nie jesteś w stanie inaczej tego zrobić. Jak się do tego przygotować? Wieczór przed musisz mieć wszystko gotowe. Wieczór przed Lista klientów na kartce, puste biurko wyczyszczone, kartka leży z listą klientów 9 numerów telefonów leży na biurku, wszystko przygotowane, nic nie ma do rozproszenia. Jeśli miałbyś na przykład wstać rano i edytować twój film na przykład, to co? Wszystkie karty pozamykane, na komputerze otwarty twój program, w którym edytujesz, komputer na środku biurka, pusto, może słuchawki, które potrzebujesz do tego i tyle. I co to daje? Przez to, że jest wszystko tak gotowe, to tylko siadasz do biurka, otwierasz powiedzmy komputer, jest otwarte, cyk, nikt cię nic nie rozprasza, nie musisz nagle, o, tu posprzątać biurka, tu może poszukać czegoś, tutaj znajdziesz coś po drodze, jakąś książkę, tu ci się otworzy jakieś powiadomienie na Instagramie, nic z tych rzeczy, wszystko gotowe, siadasz do tego i głowa twoja prosto wchodzi w tą najcięższą rzecz, którą masz dzisiaj do wykonania. I wiadomo, że ciężko, może powiesz, że ciężko ci jest określić tą rzecz, która jest dla ciebie najgorsza, ale jakby nie oszukuj siebie, bo dobrze wiesz, co to jest za rzecz. Każdy ma tą rzecz w głowie, jak pomyślisz, co masz do zrobienia, to wiem, że jest ta jedna rzecz, ta jedna rzecz, którą odkładasz i której nie chce ci się robić, może nie jest zbyt ważna, ale najbardziej ci się nie chce jej robić i cały czas gdzieś tam w twojej głowie siedzi, przez to cię nęka i przez to masz złe samopoczucie. Zrób tą rzecz jako pierwsza rzecz z samego rana. Jeśli jest to nauka do sprawdzianu, zeszyt z notatkami, to co masz dokładnie się uczyć, podręcznik leży na stole, wstajesz rano, siadasz do tego i cyk, lecisz sobie. Ustawiasz timer na 1,5 godziny i nic cię nie rozprasza, tylko to. Telefon wyłączony, komputer wyłączony, robisz to, co masz robić. To zrobienie tej najgorszej, najtrudniejszej rzeczy z samego rana da ci niesamowitą, niesamowitą, nawet sobie nie wyobrażasz jak dobrą, jak wysoką psychologiczną przewagę nad sobą, nad samym sobą, ponieważ pokażesz sobie, że jesteś w stanie wykonać tą najgorszą rzecz. To co może cię już przytrafić w tym dniu? Nic gorszego nie będzie. To była najgorsza rzecz i teraz już tylko z górki. Więc to jest taki przydatny tip, z którego ja korzystam i jest mi zajebiście. Zanim jednak będę kontynuował, to pamiętaj, zasubskrybować ten kanał, ponieważ chcę do końca roku osiągnąć 50 tysięcy subskrypcji i bez Ciebie mi się nie uda. Tak naprawdę to jest jedyny powód, dla którego udało mi się pokonać tą prokrastynację. Ponieważ miałem wcześniej te same cele, miałem wcześniej te same marzenia, chciałem osiągnąć te same rzeczy, a mimo to po prostu nigdy mi to nie wychodziło, ponieważ wstawałem rano i powiedzmy nawet poszedłem biegać, zrobiłem jakieś takie ciężkie rzeczy, które są dla mnie przyjemne, czyli pójście na siłownię, pójście biegać, może nauczenie się czegoś ciekawego i nawet wstawienie kilku na przykład TikToków. To są rzeczy, które przyprowadzają mnie do pewnych celów, ale nie do wszystkich, ponieważ mam cele na przykład, żeby rozbudować swój sklep online, ale ciężko mi jest zadzwonić na przykład do klientów, porozmawiać z ludźmi i te ciężkie rzeczy zrobić i zawsze było to odkładane na później, potem nadchodził wieczór i było takie, nie, no już w sumie za późno i następny dzień, i na następny dzień. I w pewnej chwili dochodzisz do takiego momentu, że tego wszystkiego, czego nie zrobiłeś, jest taki natłok, że nie jesteś w stanie tego ogarnąć. Dlatego potrzebujesz coś takiego, potrzebujesz codziennie mieć taką listę i codziennie wieczorem sobie zapisywać, to jest niesamowicie ważne i mi przynajmniej niesamowicie pomogło. Oczywiście mogę się mylić, może tobie nie pomóc, ale myślę, że warto spróbować. Spróbuj sobie, zrób jeden dzień taki I zobacz, jak Ci to pójdzie. Jeśli Ci to pomogło, pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału, bo niesamowicie mi to pomaga, daniu lajka i napisaniu komentarza, nawet kciuka w górę, po prostu wysłanie, bo podbija to ten film i pozwala on, żeby trafił on do większej liczby ludzi. Jeśli natomiast chciałbyś dołączyć do społeczności, w której siebie wzajemnie wspieramy, motywujemy się, obecnie trwa również 30-dniowy challenge, w którym codziennie biegamy i wstawiamy sobie fotki z dystansu, z tego jak poszło, krótkie jakieś cytaty i motywacje, motywujemy się wzajemnie, to dołącz do naszego kanału na Discordzie, który jest w opisie podlinkowany. Trzymaj się, bratku, i pamiętaj, nie subskrybuj tego kanału, jak masz zamiar dalej siedzieć na dupie. Elo!